Oto nagranie zrobione podczas safari w Parku Narodowym Yale na Sri Lance. Langur szary został pochwycony przez krokodyla za ramię podczas picia wody. Nie został jednak wciągnięty na głębszą wodę, gdzie mógłby zostać utopiony i wciąż ma duże szanse na przeżycie. Jego głowa ciągle znajduje się nad powierzchnią. Krokodyl jest nieduży, stąd szanse są dość wyrównane. W pewnym momencie jednak gad wytacza najcięższe działa. To tak zwany obrót śmierci. Krokodyle nie mają szczęk przystosowanych do cięcia, lecz jedynie do wyszarpywania mięsa. To właśnie ta technika, obrót wokół własnej osi, służy im do odrywania mięśni od kości, wyrywania wielkich kawałów mięsa, które następnie mogą zostać połknięte. Tutaj jednak nic nie zostało wyrwane, choć mało brakowało. Nagranie to jest nieco irytujące, bo nie dowiadujemy się z niego, jak kończy się ta scena. Musimy zawierzyć opisowi filmu, zgodnie z którym małpie udało się uwolnić ze śmiercionośnych szczęk, ale ze złamaną ręką.